Siema, siema wszystkim, lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj Call of Duty multiplayerek. Zapykamy sobie, mamy nową broń, nową klasę stworzoną. Zapraszam do oglądania. Śmigamy, powiem wam, że ostatnio to jestem rakieta, no po prostu rakieta tutaj, nie? Bo stworzyłem sobie klasę, nie wiem czy kojarzycie, z bronią, ale musicie kojarzyć, no bo ona teraz w sumie do niedawna przez chwilę była w tak zwanej mecie, czyli była bronią, która była zdecydowanie no największym kozakiem i nawet dostała nerfa teraz, czyli ją, że tak powiem, troszkę zepsuli, żeby nie była aż taka mocna, ale moim zdaniem na blisko i tak jest mega mocna. I tak jest mega mocna. A dokładniej chodzi, już wam pokazuję, o pistolet Renetti, do którego możecie sobie, że tak powiem, dobrać taki, ee, nie wiem jak to powiedzieć, dobrać sobie takie po prostu obudowę, widzicie, że ona się z pistoletu, ona się staje takim, można powiedzieć, karabinkiem automatycznym, nie? No i powiem wam, że daje radę, daje radę ta broń. Zobaczymy, czy coś ugramy dzisiaj, czy nie ugramy nic. Tylko jakąś fajną, jakąś fajną mapkę, proszę. Emergency? Okej, let's go. Lubię, lubię Emergency tą mapkę. To jest nowa mapa, ale ją lubię. Także damy czadu. Co tu mamy za kotów? pięćset siedemdziesiąty siódmy poziom, sześćset pięćdziesiąty poziom. Ulala. No, będzie ciekawie. Sami padziarze, sami padziarze. No, no, no. Lecimy, panowie. I jeszcze teoretycznie te kozaki są przeciwko mnie. No spoko. Zobaczymy, czy jesteście takimi kotami. Bo ja jestem mega kozakiem. No nie? Ej. Luiska. Ty też? O, tam za tobą też to jest? Dobra, lecimy, panowie. Dobra, tu zaraz, tu zaraz na bank jakiś snajperek wyskoczy. Zobaczcie, tu już, tu już nejdy jak idą.
Allez, je vais aller m'habiller.
Wróg oberwał.
Je m'habille et...
Ajajajajaj. Brakło, brakło. Kurczę. Atakujesz plecy? Nigdy nie atakuj pleców. No i co? Widzisz? Krew za krew. Ja nie odpuszczam. Aaaa! Ładuj! Ładuj, Renetti. No, plecy, dobra. Dobra, spoko, gościu, no dobra, teraz się udało, no spoko.
Ej, no muszą być tu. Co jest? Aj! A ty co, gościu, nie widziałeś mnie? Serio? Serio? Ej no, ła! No teraz to ja cię, <laughs> ja cię zauważyłem w ostatniej chwili. Aaaa! Oh my god! Już cię, gościu, mam na, celow-, na celowniku. No, masz. Taki kod jesteś, tak? Ze snajperką będziesz mi tu latał. Wypadł na Wasteland. Tam se, po, po, tam se po, pogadaj se ten, z innymi snajperami.
T'as pas arrivé à arrive. Allez, c'est reparti, mon amour. J'ai fini.
Ja nawet z Renetti wyskoczę ci na daleko, gościu. Jeśli chcesz się mierzyć, come on. Aj, nie zdążyłeś. Nie ze mną te numery. Pa! Ale dzięki. Oj, to było piękne, ale mnie uratowali. Ale mnie uratowali. Ja.
Et on est, tu sais que quand on est rentré, il faisait frais dedans.
O Jezus. To ten sześćset pięćdziesiąty tak lata? Kurde. Co za typek, nie? No dobra, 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 nic nie widzę, dobra po mnie.
Rzucam granat!
Aj, ty masz, ty frajerze. Chciałeś mnie załatwić, chciałeś mnie załatwić, ten twój poziom, to co możesz wsadzić, wiesz co? Nie jesteś jednak takim kotem, jak myślałem. Ha, ha, ha. Cel zlikwidowany.
Rzucam granatę!
Ouais.
No, no dobra, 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 no, no dobra, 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 udało ci się, dobra. Dobra, uciszyłeś mnie trochę. Tam jest snajper. To nasze czy nie nasze? To nasze jest. No przecież to nie nasze jest. Co jest grane? Co jest grane, panowie? Ej, snajper! Kurde! Ten jeszcze mnie tam z tyłu. Dobra, no ja no jak tyle grasz, no to... Jak tyle grasz, no to coś tam umiesz. No okej, no coś tam umiesz, no niech ci będzie.
Rzucam granat!
Kurwa, z nożem jeszcze nie podlatuje. Co za zjeb, kurwa.
Rzucam granat! Strzelają do mnie! Jeszcze żyję! Przeładowuję broń!
Dajemy, panowie. Snajper tam siedzi, no. Kurwa.
Et je prends pas.
Co to było? Amina. A wrogi sam śmigłowiec. O Jezus. Ale końcowa, ale... O Jezus, przegramy to jeszcze, nie? Kurde. Dobra, lecimy.
Ouais.
Kurde, piękne to było. Ale ich tam pokarałem. Wygramy to? Przegrywamy. Kurczę. Dawać, panowie.
Rzucam granat!
Ciężko będzie. Ciężko będzie. Ale walczymy. Juhu! Woo! Ale to była giera!
Oh la mouche.
Wow!
Papa, il a joué dehors?
Ja! Masakra! Woo! Widzicie to? Walka do końca! Ale to był sztos! Ale ta końcówka była sztosem! Oh my god! O! Po to właśnie gra się w koda, no ma emocje na maksa, nie? O Boże, ale to było dobre! Ale to było dobre. Woohoo! Dobra, dzięki za odcineczek, emocje maksymalne, krótki odcinek, ale widzicie, no taki jest kod, pach, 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 pach i jest wygrana jednym punktem, to naprawdę rzadko się zdarza. Dobra, dzięki za dzisiaj, do następnego, łapeczki w górę, lecimy, lecimy, lecimy z temacikiem. Yo!